Witam Państwa bardzo serdecznie, a dziś będziemy mówili o autyzmie, także w kontekście tego autyzmu Sławomira Mentzena. Dlaczego będziemy mówili o tym autyzmie? Bo ja uważam, drodzy Państwo, że ten autyzm Mentzena to on jest mocno naciągany naprawdę. Być może jakieś badanie mogło stwierdzić, że jakiś ewentualnie zalążek tego autyzmu u Mentzena stwierdzono, ale w tym materiale będę starał się dowodzić, że to jest jedno wielkie nadużycie, a nawet swego rodzaju takie paskudztwo, dlatego że Mentzen jest po prostu zwykłym cwaniakiem i manipulantem. Ja, drodzy Państwo, mam autyzm, cierpię na taki zespół Aspergera. To nie jest autyzm, o którym dzisiaj jest tak głośno, prawda, w tym kontekście tych chorób wszystkich wywołanych przez te trucizny. Wiecie, o czym mówię. Ja ten test na autyzm wykonywałem parokrotnie już w życiu. Zawsze na te pięćdziesiąt punktów to zdobywałem czterdzieści dwa, czterdzieści trzy punkty. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo, ale chcę tutaj Państwu powiedzieć, o co dokładnie chodzi. To jest autyzm twórczy. To jest coś jeszcze zupełnie innego niż to, co się dzisiaj w tym autyzmie ujmuje. Autyzm twórczy, tak jak powiedział nawet Jung kiedyś i bodaj to było stwierdzenie najbardziej mądre, które z jego głowy tam się zrodziło. I on powiedział, Jung, że nie ma geniusza bez krzty autyzmu. Autyzm twórczy, czyli praca twórcza, praca w samotności, w zasadzie izolacja od tego świata w takim wymiarze pełnym, totalnym, bo ludzie z takim autyzmem doskonale sobie dają radę poza tym obiegiem, schematem, rutyną tego tak zwanego życia, splendoru, afiszowania się, maltretowania się w tych asocjacjach kulturowych, towarzyskich. Ludzie z autyzmem nie lubią nawet towarzystwa. W towarzystwie potrafią powiedzieć tak niewygodne rzeczy, drodzy Państwo, że są w stanie obrazić rodzinę. Dlaczego? Dlatego, że dla nich prawda jest najważniejsza. Dla nich prawda jest najważniejsza, wyciągnięcie prawdy na powierzchnię u nich, w życiu takiego człowieka z autyzmem, prawda, spełnia rolę najważniejszą. On rodzi, ten człowiek, prawdę za wszelką cenę, choćby najokrutniejsza była. Więc ten człowiek, skoro ma zajęcie, skoro ma przedmiot specjalizacji, skoro zgłębia temat jakiś, który sobie wyizolował w tym głębokim doświadczeniu jaźniowym, koncentruje umysł na tym temacie, Bardzo często dokonuje wielkich odkryć, wielkich przełomów, jeśli chodzi o kwestie rozstrzygnięcia, czy to naukowe, czy to, prawda, filozoficzne. To są ludzie, którzy są obłąkani, oni są szaleni po prostu na punkcie tego twórczego wytrysku intelektualnego. Oni są w stanie żyć przez większość życia swojego w odosobnieniu, w izolacji, a gdy wychodzą, to przynoszą coś, co im się udało odszukać, gdy przemierzali te lądy niezbadane, terra incognita. Dokonują bardzo często takiego działania, o którym ja mówię, działanie w ramach postępu kulturowego. Oni nie są lubiani, ci ludzie, oni mają wielu wrogów, oni są odrzucani z racji tego, że mówią o rzeczach tak niewygodnych, że ludzie starają się ich, na przykład, ja bym powiedział, yy, może nie izolować, ale traktować z takim dystansem, może nawet marginalizować, może uważać ich za dziwaków kompletnych, bo oni sobie zawsze szkodzą, ci ludzie. To są ci ludzie, którzy mają niewyparzone gęby, to są ci ludzie, którzy powiedzą zawsze za dużo, zaszkodzą sobie, potem im kanał na przykład zdemonetyzują, kanał zostanie objęty prewencyjną blokadą treści. To jest wszystko, co z autyzmem wiąże się bezpośrednio. Czas, kiedy człowiek taki pracuje twórczo, jest czasem dla niego największej rozkoszy i radości w życiu. No jak się pisze książkę na przykład przez wiele miesięcy i to daje komuś satysfakcję, czyli te cierpienie, prawda? I tutaj mamy to słynne łacińskie powiedzenie per aspera ad astra, prawda? Przez cierpienie do gwiazd. To daje tym ludziom największą rozkosz, największą radość, kiedy mają to zajęcie, kiedy mogą się w tym zajęciu zapomnieć i odkrywać coś, czego drugi człowiek nie widzi. Tym się chcą dzielić właśnie ze społeczeństwem. Społeczeństwo to bardzo często odrzuca, bo prawda nie jest rodzona w tym systemie naszym, społecznym, obyczajowym, etycznym, moralność nie gości, bo każdy cwaniakuje, każdy manipuluje, żeby swój interes załatwić. I gdybyśmy mieli Mentzena, takiego polityka, który y, oczywiście jest uczciwy, bo on już się odwrócił od tych starych postulatów, prawda, Konfederacji, on już teraz nie jest za wyjściem Polski z Unii Europejskiej. Ludzie, którzy tam w środku Konfederacji w ogóle siedzą, y, to twierdzą, że to jest y, bydlak, że to jest manipulant y, naprawdę wyjątkowy. Zniszczył starą Konfederację, zrobił karierę na plecach Janusza Korwina, no wyrzucił też Grześka Strażaka, nie przyjmował na początku oficjalnej polityki Konfederacji, która miałaby u podstawy być patriotyczna, no między innymi nie chciał, żeby kwestie wołyńskie były poruszane, z tego co mi wiadomo także jak Z tego co pamiętam, oczywiście to nie było Mentzena na odsłonięciu pomnika rzezi wołyńskiej. Ludzie mają o nim zdanie takie, że jest to cwaniak, który do tego jest ambicjonalnym ćwokiem, taką mędą, która chce dostać ten urząd prezydencki. On nawet na początku tej kampanii on obiecywał, że on podatki Polakom obniży. No w jaki sposób miałby to zrobić, kiedy prezydent nie ma takiej władzy, żeby on może jedynie wetować to, co tam rząd będzie chciał w życie wprowadzić i to jest wszystko. Prezydent nie ma w Polsce takiej władzy, a szkoda, naprawdę szkoda, gdyby tak prezydent miał taką władzę, że mógłby ustawę jedną czy drugą w życie wprowadzić, to byłoby bardzo dobrze. Musiałby brać odpowiedzialność oczywiście za to wszystko, co robi. Więc z tym Mentzenem to jest taka swego rodzaju pułapka, ja bym powiedział. Człowiek śliski, człowiek, który podszywa się trochę pod autyzm. Być może jakaś cząsteczka tam tego autyzmu jest, ale jest więcej manipulacji, a autyzm, do którego ja się zwracam, to jest autyzm twórczy, dla którego prawda jest najważniejsza. Więc człowiek z takim twórczym autyzmem, no to on będzie miał zawsze same problemy, on będzie odrzucany przez społeczeństwo, on będzie traktowany jako rzeczywiście człowiek chory, człowiek niewygodny, niektórzy nawet nazwą go chamem. Ja na starym moim kanale, który niedawno opuściłem, miałem dużo filmów dotyczących tego właśnie autyzmu, tam to omawiałem. Ten autyzm mogliśmy też zobaczyć w tym serialu Most nad Sundem. Pamiętacie Państwo ten szwedzko-duński serial? Bardzo dobry zresztą taki kryminał, bo oni tam robią dobre te kryminały. No i tam ta główna bohaterka właśnie, ta Szwedka, ta blondynka, nie pamiętam teraz jak się nazywała, to ona gra policjantkę, która ma, cierpi na takie schorzenie właśnie autystyczne. Więc tutaj, drodzy Państwo, z tym Mentzenem to ja bym naprawdę nie przesadzał. To są sprawy, które w moim mniemaniu są przekłamane, albo powiedziałbym nawet, że to jest swego rodzaju nadużycie. Ja teraz Państwu pokażę taki test na autyzm. Zrobię go przy Was i zobaczymy teraz, jakie będą, drodzy Państwo, wyniki tego testu, bo taki test możecie sobie zrobić nawet z domu. Zatem, drodzy Państwo, przejdźmy teraz do tego testu na autyzm. Jest dostępny w internecie online. Każdy może sobie taki test zrobić. Ja wszedłem na stronę psycholog w necie kropka p l. I mamy pierwsze pytanie. Wolę robić rzeczy wspólnie z innymi niż samodzielnie. No zdecydowanie się nie zgadzam. Wolę robić rzeczy tylko i wyłącznie samodzielnie. Nie nadaję się po prostu do pracy W grupie. Wolę robić różne rzeczy ciągle w ten sam sposób. Te pytania mogą się wydawać niekiedy tendencyjne po prostu. Jest pewna rutyna w takich działaniach, rutyna, która, którą moglibyśmy porównać do swego rodzaju metodologii po prostu pracy, więc czasami na odpowiedzi na te pytania mogą nie być takie jednoznaczne, ale y, odpowiem tutaj, że y, raczej się nie zgadzam. Jeżeli próbuję sobie coś wyobrazić, to bardzo łatwo oczami wyobraźni widzę różne obrazy. Pytanie numer trzy. Zdecydowanie się zgadzam. Moją uwagę często mocno absorbuje jedna rzecz, wówczas nie dostrzegam pozostałych rzeczy. Zdecydowanie się zgadzam. Jedna rzecz mnie absorbuje i cały świat potrafi zniknąć z pola widzenia. To jest koncentracja umysłu właśnie na tym przedmiocie wyizolowanych, głębokich rozważań w doświadczeniu jaźniowym. Często słyszę ciche dźwięki, których nie słyszą inni. No nie mam tego typu spraw. Słyszę rzeczywiście, czy widzę, słyszę rzeczy, do których inni nie sięgają. Ich percepcja być może nie jest tak wyostrzona jak moja. No więc zaznaczę, raczej się zgadzam. Zazwyczaj zauważam numery rejestracyjne auta lub podobne ciągi informacji. Zdarza się, że tak rzeczywiście jest, chociaż ja w, w, raczej koncentruję się na pracy twórczej niż na zapamiętywaniu numerów, telefonów, dat, czy jakichś tam, prawda, ciągów informacji, bo to mieliśmy ukazane ten rodzaj autyzmu w filmie na przykład Rain Man, więc napiszę, że zdecydowanie się zgadzam. Inni ludzie często mówią mi, że to, co powiedziałem, jest niekulturalne, nawet jeśli uważam inaczej. I to jest to, o czym Państwu mówiłem właśnie we wprowadzeniu do, yy, prawda, tego yy, materiału. Zdecydowanie się zgadzam. Wielu ludzi mówi, że jestem niekulturalny. Gdy coś czytam, z łatwością mogę sobie wyobrazić wygląd postaci. Zdecydowanie się zgadzam. Fascynują mnie daty, fascynują mnie pewne fakty. Daty zapamiętuję. Nie mam na przykład problemu z zapamiętywaniem naszych rocznic, na przykład z moją partnerką, co może być dziwne w przypadku takim, że ja pamiętam coś na przykład, czego ona nie pamięta, bo akurat jej wyleciało z głowy, a mamy jakąś taką Mini rocznicę na przykład, nazwijmy to w ten sposób, yy, która gdzieś tam się wydarzyła, coś wtedy świętowaliśmy, więc zdecydowanie się zgadzam, zapamiętuję. Podczas rozmowy odbywającej się w grupie z łatwością orientuję się, o czym rozmawiają inne osoby. Z reguły o głupocie totalnej, yy, więc ja się yy, orientuję, chociaż generalnie rzecz biorąc mówię, te pytania mogą być w pewnym sensie tendencyjne i nie oddawać tego, co w tym spektrum autyzmu będzie ujęte, ale orientuję się. Z łatwością odnajduję się w towarzystwie innych osób. Nie odnajduję się i źle się czuję w towarzystwie w ogóle. Zauważam szczegóły, których inni nie dostrzegają. No to Państwo wiecie, że zauważam z całą pewnością. Więc zdecydowanie się zgadzam. Wolę pójść do biblioteki niż na przyjęcie. Oczywiście, że się zgadzam. Z łatwością wymyślam różne historie. Zdecydowanie się zgadzam. Bardziej atrakcyjni są dla mnie ludzie niż przedmioty. Tendencyjne znowu pytanie, no bo ludzie, żeby można było spotkać człowieka, to byłoby dobrze, byłoby naprawdę dobrze, gdyby można było spotkać ludzi, a nie ludzkie zwierzęta, więc wtedy byliby dla mnie atrakcyjni ludzie niż przedmioty, a żyjemy w świecie, w którym to przedmioty są ludźmi, stają się ludzie uprzedmiotowieni, więc są ludzkimi zwierzętami. Ciekaw jestem, co by powiedział tutaj jakiś ogłupiony taki instytucjonalny psycholog, więc zaznaczę, że atrakcyjni są dla mnie ludzie. Jeżeli nie mogę realizować swoich pasji, denerwuję się. Ja bym nawet powiedział więcej. Ja tu się oczywiście zdecydowanie zgadzam. Ja się nie tylko denerwuję. To, co powiedział Van Gogh, zabrońcie mi robić to, co ja kocham i będę zabijał. Trzeba było Adolfowi pozwolić malować te jego obrazki tam, te pocztówki, które robił. Zresztą y, obrazy, które malował Adolf, wcale nie są takie brzydkie w porównaniu z tym, co ma do zaoferowania dzisiaj ta neomarksistowska sztuka. Tutaj od razu mówię, że ja nie popieram jakiejś y, ideologii adolficznej. Lubię rozmowy towarzyskie. Zdecydowanie się nie zgadzam. Nie lubię tego po prostu pieprzenia o niczym. Gdy coś mówię, zrozumienie mnie może być czasami trudne dla innych. No oczywiście, że tak, z całą pewnością. Zdecydowanie się zgadzam. Fascynują mnie liczby. Niekoniecznie liczby mnie muszą fascynować. Nie zajmuję się, yy, nie wiem, w takiej formie jak Rain Man na przykład yy, liczbami. Yy, wolę inne yy, tereny badawcze. Yy, mam tutaj na myśli wymiar duchowości. Yy, Raczej się zgadzam, tak to po prostu powiem. Gdy czytam, trudność sprawia mi zrozumienie intencji bohaterów. Zdecydowanie się nie zgadzam. Czytanie beletrystyki nie sprawia mi przyjemności. Zdecydowanie się zgadzam. Nienawidzę czytać beletrystyki. Nigdy nie znosiłem w ogóle. Niewiele jest powieści, które czytałem. Bardziej interesowały mnie zawsze trudne studia filozoficzne. Zawieranie nowych znajomości sprawia mi trudność. Zależy z kim, ale generalnie tak, sprawia mi trudność, więc zdecydowanie się zgadzam. Ciągle dostrzegam wzory, schematy, rutynę. Zdecydowanie się zgadzam. Wolę pójść do teatru niż do muzeum. Generalnie do teatru chodzę częściej, do muzeum nie lubię chodzić. Nie potrzebuję tego, natomiast do teatru chodzę. Bywam czasami w teatrze, ale ostatnio w ogóle y, powinna być jeszcze opcja nie chcę w ogóle nigdzie wychodzić, bo i teatr zaczyna już być dla mnie męczący. Y, dzisiejsze propozycje teatralne to są, uważam, y, propozycje programowe teatru dostosowane trochę do tej nowoczesnej modły, ale powiem, że wolę pójść do teatru, zdecydowanie się zgadzam. Nie denerwuje mnie zaburzenie harmonogramu rutynowych czynności. Zdecydowanie się nie zgadzam. Nie znoszę, jak mi ktoś przeszkadza, gdy ja akurat koncentruję się na swojej pracy. Często zauważam, że nie potrafię podtrzymywać rozmowy. Zdecydowanie się zgadzam. Nie, nie zależy mi nawet na tym, żeby y, rozmowę prowadzić z kimś, kto jest dla mnie zbyt ubogi albo duchowo, albo intelektualnie. Może ktoś się poczuć urażony tymi słowami, które nawet tutaj wypowiadam, ale wcale mnie to nie interesuje. Podczas rozmowy łatwo czytam pomiędzy wierszami. Zdecydowanie się zgadzam. Zazwyczaj bardziej koncentruję się na ogólnym obrazie niż na szczegółach. Zawsze się koncentruję na szczegółach. To w szczegółach właśnie tkwi diabeł, więc zdecydowanie się nie zgadzam. Nie jestem zbyt dobry w zapamiętywaniu numerów telefonów. Jestem dobry, zdecydowanie się zgadzam. Zazwyczaj nie zauważam zmian w sytuacji czy wyglądzie innych osób. Zauważam i to bardzo dużo, więc nie zgadzam się z tym. Wiem, jak rozpoznać, czy zanudzam osobę, która mnie słucha. Zdecydowanie się zgadzam. Potrafię robić kilka rzeczy jednocześnie. Zdecydowanie się zgadzam. Podczas rozmowy telefonicznej nie jestem pewien, kiedy mam zabrać głos. Otóż jestem pewien, kiedy mam zabrać głos i z reguły mówię więcej niż powinienem, więc zdecydowanie się nie zgadzam. Lubię robić rzeczy w spontaniczny sposób. Zdecydowanie się zgadzam. Często jako ostatni rozumiem sens żartu. No może tak być.
Raczej się zgadzam. Z twarzy innych osób potrafię wyczytać, o czym myślą lub co czują. Zdecydowanie się zgadzam. Jeżeli coś rozproszy moją uwagę, bardzo szybko potrafię wrócić do poprzednio wykonywanej czynności. Zdecydowanie się zgadzam. Dobrze radzę sobie podczas rozmów towarzyskich. Zależy z kim. Ale generalnie, jeśli to są takie y, rozmowy towarzyskie, banialuki, y, pieprzenie, gadanie o y, dupie Maryni, to nie. Czyli zdecydowanie się nie zgadzam. Ludzie często mówią mi, że ciągle opowiadam o tym samym. Może tak być. Ja potrafię mielić pewne tematy w kółko, nawet w nieskończoność, yy, rozprawiając, yy, dywagując, kontemplując refleksyjnie jakieś podejście do tematu, czy to Boga, o którym na kanale bardzo często mówię, yy, na przykład, czy o aspektach filozofii niedostrzeżonej na przestrzeni dziejów, więc napiszę, że zdecydowanie się zgadzam. Gdy byłem młody, uwielbiałem grać w gry, w których mogłem udawać inne dzieci. Nie, nie miałem takich, yy, takie, takiej potrzeby, żeby być kimś innym niż jestem, więc napiszę, że zdecydowanie się nie zgadzam. Lubię gromadzić informacje dotyczące różnych rzeczy z różnych kategorii, rodzajów samochodów, gatunków ptaków, rodzajów pociągów, gatunków roślin. Zdecydowanie się zgadzam. Trudno mi sobie wyobrazić, jak można być kimś innym. No nie, nie trudno mi jest sobie wyobrazić, jak można być kimś innym. No ja jestem inny, par excellence. No wielu ludzi nawet nie ma pojęcia, co oznacza bycie innym. Więc zaznaczę, zdecydowanie się nie zgadzam. Lubię dokładnie planować wszystkie czynności, w których biorę udział. No lubię y, oczywiście planować, mam plan tego, y, nazwijmy to, działania, y, tę metodologię, y, ale nie trzymam się tego jakby ściśle, jestem w stanie płynnie przejść w nowy wymiar jakby rozumienia pewnych spraw, jeśli zachodzi taka y, potrzeba. Raczej się zgadzam. Lubię spotkania y, towarzyskie. Nie znoszę spotkań towarzyskich i męczą mnie spotkania towarzyskie. Lubię przebywać w samotności, o czym Państwu mówiłem, i lubię samotne spacery po górach czy po lesie. Trudność sprawia mi odczytanie intencji ludzi. Żadnych trudności. Z reguły wiem, z kim mam do czynienia. Zawsze o tym Państwu mówię na kanale. Zdecydowanie się nie zgadzam. Nowe sytuacje budzą we mnie niepokój. Czasem tak. Te spotkania towarzyskie budzą we mnie niepokój. Jak jadę do miasta, wchodzę do centrum handlowego, to budzi to we mnie lęk i niepokój. Zdecydowanie się zgadzam. Lubię poznawać nowych ludzi. No raczej nie lubię poznawać nowych ludzi. Jeśli zachodzi potrzeba, żeby jakieś spotkanie czy poznanie kogoś mogło wejść w fazę jakiejś takiej atrakcyjności, to tak, ale w tej sytuacji w świecie obecnym, gdy ja już żyję prawie pięćdziesiąt lat na tym świecie, to raczej nie.
Ja nawet będę unikał być może takich spotkań, gdyby mogło do nich dojść. Więc zdecydowanie się nie zgadzam. Jestem dobrym dyplomatą. No ja jestem bardzo słabym dyplomatą, to Państwo wiecie. Zdecydowanie się nie zgadzam. Nie jestem zbyt dobry w zapamiętywaniu dat urodzin innych osób. Zdecydowanie się nie zgadzam. Zapamiętuję daty i to wszystkie w zasadzie. Bardzo łatwe jest dla mnie granie z dziećmi w gry, które wymagają udawania. W zasadzie tak. Gdy tam jakieś dzieci się pojawiają w rodzinie, czy na przykład moja siostrzenica, która się bawiła lalkami, ja byłem w stanie nawet z nią w, tak, w taką zabawę wejść, żeby jej przyjemność sprawić. To takie aspekty twórcze na przykład nie są dla mnie, nie stanowią dla mnie żadnego problemu, więc zdecydowanie się zgadzam. I teraz wysyłamy, drodzy Państwo, ten test. Mają zostać przeliczone te wyniki, więc za chwilę się dowiemy. Uzyskany przez Ciebie wynik wskazuje na wysokie ryzyko wystąpienia autyzmu. Zapisz się na diagnozę spektrum autyzmu. Diagnoza spektrum autyzmu u dorosłych mam się zapisać tutaj, bo to jest, widzicie, niebezpieczeństwo, jak tutaj wykazano. Ryzyko wystąpienia autyzmu. Ten test, który ja robiłem wcześniej, to był test, który zawierał taką punktację. Na pięćdziesiąt pytań odpowiadało się tam w zależności od tego, co się mówiło. Zawsze to było czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, a teraz już widzicie Państwo, piszą taką informację tutaj, żeby ktoś już ryzyko wystąpienia autyzmu. Ja wiem, że ja mam autyzm, odpowiadałem na te pytania już wielokrotnie, więc ja znam ten schemat. To jest na poziomie czterdzieści trzy, czterdzieści cztery odpowiedzi, które klasyfikują mnie właśnie w tej grupie autyzmu twórczego. Także tak by to, drodzy Państwo, wyglądało. Mam nadzieję, że to pozwoli Państwu także zrozumieć charakter, specyfikę myślenia Króla Pustkowia i nie obrażać się na mnie, że mówię coś, czego być może Państwo nie widzicie po prostu. Tak to wygląda. Ale tu już mamy cwaniactwo i manipulację. Zapisz się, my ci pomożemy rozwiązać twoje problemy. Ja nie potrzebuję rozwiązywać moich problemów, bo moje problemy sobie sam rozwiązuję i jestem człowiekiem szczęśliwym, nie mam do nikogo pretensji, nie żywię jakiejś urazy do kogoś, krzywdy, nie mam jakichś traum, które muszę przepracować. Ja kocham. Kochać to znaczy dotykać, a dotknięty do żywego przeklina kochającego. Więc kochajcie waszego króla Pustkowia. Pozdrawiam bardzo serdecznie, ale Mentzena cwaniaka nie pozdrawiam.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.